Siema, w dzisiejszym odcinku zadaniem Olka i Piotrka będzie zdobycie wszystkich medalionów, które są w grze. Ja już wam nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Ej, zabiłem chłopa.
Ja właśnie widziałem, jak leci typo i chcę go teraz tak z zaskoczenia wziąć.
To weź go z zaskoczenia.
O, ja się tak zesrałem.
Tyle na nich dałem. Posłałem. Ej, bogaty tu są.
Wysłałeś? Widzę.
Słyszę. Lecę.
Jutrza!
Zabity, u, taki ryźnięty.
Ja muszę się leczyć.
Ja też.
A, i zapomniałam powiedzieć, to czy wygrają, czy przegrają w tej rundzie się nie liczy. Jeśli zdobędą wszystkie medaliony, to po prostu wyzwanie się kończy, a jeśli tego nie zrobią, to dostają karę.
Dobra, chodźmy na... Wiesz, ten, ten drugi medalion.
Na wyspę już.
No.
Tylko chodź, chodź koło siebie.
No, trzeba blis- być blisko siebie. Chyba go wyrzucę, żeby oni nie wiedzieli, że my idziemy.
Nie, musimy... A w sumie to zdobyliśmy już. Um, ale nie, a co on robi?
No, on robi, że trochę mi daje shielda i szybciej przeładowuje.
No to weź go.
Nie.
Mm, ja go wezmę, bo on...
Czy... Ale oni będą wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Mm, no.
Nie będziemy mogli... No, i gorzej, oni będą mogli się na nas, a nie my na nich. Oni już biją tego bossa.
Ale szybkie przeładowywanie to jest akurat dobra rzecz. Gdzie ty strzelasz? W nich?
Tam oni... s- Czyli on ma jakoś sto H P.
No ja nic nie trafiłam.
Ja nie będę za bardzo bił bossa, bo nie mam ammo.
Dobra.
Mam kiedy armora.
dwadzieścia. O, no to zajmij się tym.
No to było.
Znaczy... No weź. Ej, mamy dwa medaliony!
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Mamy dwa medaliony, tak?
Dobra, uciekniemy.
Tak jest.
Win to już jest łatwiejszy. Ej, leci na mnie.
No, win jest łatwiejszy od tych medalionów. Ej, ale chodź do mnie. Bo... No i giniesz chyba.
G G.
Nie gin, nie gin, nie gin, proszę, proszę. O, na razie to ja zginę.
Niestety, ale to nie będzie możliwe. No. Kapio. Ale masz dwa medaliony.
Nie wiem, czy... A. O, uciekam. Ej, siema, wiesz co się dzieje?
Chyba nie wiedział.
No, chyba tak. No oni we mnie nawalają z każdej strony, jak mam te medaliony.
No bo wie, wiedzą twoją lokalizację.
Może to starczy i będziesz miał przewagę.
No właśnie. Ej, e, te szybkie przeładowywanie, dobrze, że ja, że ja to wziąłem. Bo to mi się tak przydaje.
O.
Mam nadzieję, że mnie teraz nikt nie powiedzie, bo kupiłem cię za sześćset golda. I nie chci-
Za pięćset.
Boże.
za pięćset i nie chciałbym tego stracić. Lepszy czy gorszy?
Wybierz.
No to gorszy, <laughs> bo zginąłeś. No weź, chodź.
A.
I jeszcze chodź tutaj, bo beczki są. Ej, typy!
Dobra.
Szybko!
Tylko że wiesz, ja mam tylko pistolecik.
Czekaj.
I mam sto maca.
Ja bym uciekał.
Ale oni znają i tak naszą lokalizację.
No w sumie.
Kolapsuj!
Y, y, żyjesz tam?
No.
Może go skolapsuj.
Nie, bo oni usłyszą mnie i zabiją, ja mam tylko pistolet. Zielony.
Ale
O, już nie mam życia. Pomożesz?
Właściwie... O mój Boże. No, G G. Nie mam maca w ogóle.
Masów? To chodź do mnie jak najszybciej.
Ale jestem okrążony, no. Pistolecik miałem.
Uwa numer dwa kupienia.
Nie, już nie kupuj, weź. Bo tysiąc dwieście na jedną grę bez sensu.
No. Wrócę tam jeszcze. No bo muszę.
No.
Mają medalion. Wyrzucę co?
Co?
Medalion.
Ja bym szczerze wyrzucił, bo oni będą wiedzieli, kiedy ty do nich pójdziesz.
Ale ja tutaj będę cały czas.
No to pójdź gdzieś, wyrzuć i oni wiedzą, że tu jesteś.
Więc... Może do strefy.
No.
O, idą w moją stronę. Ja ich tak okrążę powoli. Przy strefie będę sobie szedł. Bo mi się nigdzie nie śpieszy. Ja będę cofnęła.
Oni nawet tego medaliona nie będą brali.
No, mi się też tak wydaje. O, przyda się.
Oni idą do zony.
No, weź się teraz.
Już taki medalion G G. Lecz już zielony.
Weź się podlecz apteką.
No, na razie są. Kup, y, tutaj cię rebootować, tak?
Aha.
Ile was strefa bije?
Biję po jeden. Właśnie.
Ty nie miałeś za dobrego lutu.
Miałem pistolecik zielony.
Ale jeszcze tamten medalion, bo oni wzięli.
Oni nie wzięli tego medalionu?
No. Ale będą wiedzieli, skąd idziemy.
Jak coś tam?
Leć od razu do zona.
Już na
Jeśli mogę dać D M R-a. Nie wiem, co to.
Dobra. Ej, oni idą
O kurde. Ale nam wywaliło.
bez sensu auto.
Ja wezmę auto. Będą widzieć, ale tam, tamto też będą widzieć. Oni w ogóle poszli... Oni poszli po ten medalion. Wzięli go. No nie ma go. A nie, jest, jest. W ogóle oni poszli w dupę. W ogóle nie wiem, jak oni się znaleźli w sekundę tam aż.
No bo poszli od razu.
Chodź tutaj się zboksujemy. Masz fulla już. To ty masz lepiej ode mnie.
Czego w nano? Mam tu potki.
To mogę ci dać jedną.
Dobra.
Ja wezmę sobie krypto.
Teraz mam cztery.
Nie wiem. I ja.
Ej, jesteśmy my, ten medalion i jeszcze jeden team.
Ale medalion to się w zonie, z zona teraz wyszedł dopiero.
No bo to jest medalion.
To ratujemy. Ej no, to przesies. Niby mamy jakąś szansę.
No, ale wątpię. Drugie miejsce zajmiemy.
Dać ci jakieś macy?
No, mam sto.
O, Glucio. To masz trochę tego. O, już widać, gdzie jest medalion.
No.
Spamujemy?
Nie, bo podjadą nas.
Chodź za kamień, za kamień. Oni się tam będą bić.
Poczekajmy, aż będą obici.
Oni idą w ogóle od drugiej strony.
Widzę. Tam. I tutaj.
Dostał? Ode mnie dostał trzydzieści dwa.
On ma dziewięćdziesiąt osiem.
Ja mam glutka.
O, tutaj widzę.
Ale leci tam, no tak?
Dużo.
To pięć, zabili jedną osobę. Mam nadzieję, że to jest jego teamu.
To cztery.
To cztery. A nie, to pewnie medalion ich wyjaśnił. Tak, bo widzę typa jego.
No. G G.
Albo oni... Albo jeden leży jeszcze. Nie, nie.
S- O sto pięć, on ma tak mało.
Razem. Ten na górze? Cegły? Tamten co go spamuje?
Nie, ten drugi. pięćdziesiąt dwa.
Ale mam
O!
Fajnie by było, gdybym nic nie dostał.
O,
Ja nie mam leczenia.
o kurde, ja zapomniałem, że strefa.
No właśnie, bo oni mają perfekt.
No. O mój Boże.
Ej, ale jak wygracie, to będziecie mieli wszystkie medale.
No, G G.
Dojechali cię?
No. Dobra, wygraj. Oni nie mają pewnie żadnych healów. Nie, drugie miejsce, no.
Wyzwanie zakończone. Chłopakom udało się zdobyć wszystkie medaliony, ale nie udało im się zrobić wina, więc nie dostają żadnej kary. Dzięki za oglądanie. Do widzenia.